Siemano ludziska, jestem Zahed, a ze mną jest Misher i Tipson.
Siemka. Dobra, ja sobie robię tu diaksową siekierę z moich własnych diaksów. Mam 4.
Misher, powiedz coś, bo się miał...
Uwaga ludziska, spróbuję zrobić, żebyśmy w domku mieli kurczaczka. No i nie ma.
Ale ci się nie uda, bo będą mutanty wychodziły.
I tam.
Ale tu kobla jest. Ej, chyba robimy zamek z kobla.
<laughs>
I kobl będzie łatwiejszy do zdobycia niż drewno, mi się tak
Aha.
O
wydaje.
Ej, w następnym odcinku zrobimy tak, że w moim odcinku w oddali będzie słychać muzykę.
motherfuck, ale mi...
Nie wiem,
Dobra, ej, ale serio, na koniec odcinku puść, ona tańczy dla mnie. Tylko nie rób takich failów, że nie ma nagrywać się odcinka.
Ej, chłopaki, dwa słówka. Po pierwsze, to co będzie w następnym filmiku, to się mówi na koniec.
Masz czułek.
To się zawsze mówi na koniec.
Ej, a ja na plastykę miałem zrobić aniołka, nie? To mi wyszedł master czułek. Wiesz dlaczego? Bo
po co to mówisz?
siostra tylko przypiekła w piekarniku, a to i tak jest o Minecrafcie.
<laughs>
Ale powiedz mi proszę, po co to mówisz?
Bo moja siostra mi przypiekła aniołka i to jest straszne, bo wygląda jak master czułek. A ja master czułka się boję, bo on przyszedł w nocy.
Ej, Master Człowiek, jak to słyszysz, to lepiej go stracić.
Master czułek, przyjdź do mnie w nocy. Wiem, że jesteś moim bratem.
Master Czułek w następnym odcinku, a raczej w następnym, w którymś tam odcinku spróbujemy, może, o ile Tipson się zgodzi, spróbujemy ci pokazać ten rysunek.
Kurde, ale mnie laguje.
Albo to coś, co mówi, że to wygląda jak ty, jak Master Czułek.
Czekajcie, my na chwilę spauzujemy. Narazka. Siema po krótkiej przerwie.
SKKF, ty stara mewo!
No.
O Boże.
Ej, Misher, chciałeś coś powiedzieć dla widzów. Powiedz.
No tak. Chcę pozdrowić wszystkich.
SKKF, to stara mewa jest! Się jedzie!
Ej, wiesz, że ja teraz to leci.
Tak,
Wiem.
chciałem pozdrowić jedną osobę, przez którą
Specjalnie. Tipson tak
No
chciałem zacząć grać.
specjalnie.
dobra, cicho, bo Tipson, bo Misher chce kogoś pozdrowić.
No. Chciałem pozdrowić taką osobę, tak, że tak to powiem, mojego idola. Pewnie go wszyscy dobrze znacie, bo ma swoje dwa serwery i takie tam i takie tam. Prawda?
A może coś o twarzy powiesz w Minecrafcie? Bo może nie...
Właśnie twarz. Ma żółtą twarz.
Żółta uśmiechnięta z buźka.
Ma żółtą twarz i oczy tak zwinięte w lewo.
Ej, czy wiecie, o kim mówimy, to oczywiście jest SKKP.
No właśnie.
SKKF.
SKKF.
Ej, a wiecie, skąd się wziął nick SKKF-a? Bo jego siostra mu, bo on miał kumpla Mateusza i na niego jego siostra mówiła, była ten MKKF, była kawa, to na niego mówiła SKKF.
No.
SKKF.
SKKF, SKK, SKKF.
No i właśnie. Ej, dajcie mi to...
SKKF dodać E.
Dobra, ej, no i czekajcie, dajcie mi dokończyć. No i tak. Okej, ja ci wysłałem zaproszenie na Skype'ie. Cały czas czekam, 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 aż ty kurde przyjmiesz, nie wiem, ile można jeszcze czekać.
Ja też właśnie zaprosiłem go i czekam i tak czekam, nie?
No chłopiec z pochodniami.
Ja też tak czekam.
Chłopiec z pochodniami.
Moja pochodnia niedługo zgaśnie.
<laughs> Dobra, ale dobra, nie obrażajcie mojego idola, bo chyba wasz...
Dobra, SKKF, myślę, że Jerzy... No kurde, trzeci kick za antycheata.
<laughs>
<laughs>
Powiedz, ja używam antycheata. No oczywiście, że tak, tylko no...
Tak używasz Nodusa.
No tylko Nodusa, X-Raya, Optifine'a,
<laughs>
Mizola.
Kogo to pokoik?
To nie mój, ja to nie mam hodowli marihuany wcale, nie.
Ej, chłopaki, znacie Blowa?
Ej, właśnie, ja mogę dodać master 4 staki, jak mówiłem. He.